Cari fratelli e sorelle, nel libro degli Atti degli Apostoli si riferisce che dopo una prima violenta persecuzione la comunità cristiana di Gerusalemme, eccettuato gli Apostoli, si disperse nelle regioni circostanti e Filippo, uno dei diaconi, raggiunse una città della Samaria. Là predicò Cristo risorto. Il suo annuncio fu accompagnato da numerose guarigioni, così che la conclusione dell'episodio è molto significativa.
Drodzy bracia i siostry, dzieje apostolskie mówią nam o tym, że po pierwszym krwawym prześladowaniu wspólnota uczniów zebrała się w wieczerniku, trwając wraz z Maryją.
E vi fu grande gioia in quella città. Ogni volta mi colpisce, colpisce questa espressione, che nella sua essenzialità ci comunica un senso di speranza, come dicesse, è possibile.
Filip apostoł został posłany do Samarii.
È possibile che l'umanità conosca la vera gioia, perché là dove arriva il Vangelo fiorisce la vita, come un terreno arido che irrigato dalla pioggia subito rinverdisce.
Pośród prześladowań możliwe było, że wspólnota ludzka odczuła wielką radość, radość ze zwiastowania dobrej nowiny.
Filippo e gli altri discepoli, con la forza dello Spirito Santo, fecero nei villaggi delle, della Palestina ciò che aveva fatto Gesù. Predicarono la buona notizia e operarono segni prodigiosi. Era il Signore che agiva per mezzo loro. Come Gesù annunciava la venuta del regno di Dio, così i discepoli annunciarono Gesù risorto, professando che Egli è il Cristo, il Figlio di Dio, battezzando nel suo nome e scacciando ogni malattia del corpo e dello spirito. E vi fu grande gioia in quella città. Leggendo questo brano viene spontaneo pensare alla forza risanatrice del Vangelo che nel corso dei secoli ha Irrigato
Było wielką radością dla tego miasta. Czytając
Fragment mówiący o uwolnieniu chorych.
come fiume benefico tante popolazioni. Alcuni grandi santi e sante hanno portato speranza e pace ad intere città.
W Ewangelii według świętych świętych. Wielcy święci, którzy przynoszą nadzieję i pokój nad, całe, nad całe miasto.
Pensiamo a San Carlo Borromeo a Milano, al tempo della peste, alla Beata Madre Teresa a Calcutta e a tanti missionari, il cui nome è noto a Dio, che hanno dato la vita per portare l'annuncio di Cristo e far fiorire tra gli uomini la gioia profonda.
Myślimy w tym momencie o Karolu Boromeuszu z Milan, Mediolanu, którym w sposób szczególny patrzymy na błogosławioną Matkę Teresę z Kalkuty i wszystkich misjonarzy, którzy w imię, Mo- w imię Boże noszą, przynoszą dar życia i to objawienie Chrystusa, który chce w sposób szczególny przyjść z głęboką nadzieją do chorych.
Mentre i potenti di questo mondo cercavano di conquistare nuovi territori per interessi politici, economici, i messaggeri di Cristo andavano dappertutto con lo scopo di portare Cristo agli uomini e gli uomini a Cristo, sapendo che solo Lui può dare la vera libertà e la vita eterna.
Podczas kiedy wielcy tego świata szukają nowych terytoriów, nowych, nowych pól dla swoich interesów politycznych i ekonomicznych, przesłanie Chrystusa jest w sposób szczególnym przesłaniem, który idzie do ludzi, do ludzi w Chrystusie.
Anche oggi la vocazione della Chiesa è l'evangelizzazione, sia verso le popolazioni che non sono state ancora irrigate dall'acqua viva del Vangelo, sia verso quelle che pur avendo antiche radici cristiane hanno bisogno di nuova linfa per portare nuovi frutti e riscoprire la bellezza e la gioia della fede.
Podczas gdy powołanie Kościoła, powołaniem Kościoła jest ewangelizować, iść w stronę ludów, iść do tych wszystkich, którzy potrzebują żywej wody Ewangelii. Iść w stronę także w stronę chrześcijańskich korzeni, które potrzebują nowego otwarcia, otwarcia i zanoszenia nowych owoców, pięknie i radości wiary.
Cari amici, Beato Giovanni Paolo secondo è stato un grande missionario, come documenta anche una mostra allestita in questo periodo a Roma.
Drodzy przyjaciele, błogosławiony Jan Paweł drugi, wielki misjonarz, w swoich dokumentach, w swoim duchowym testamencie,
Grazie. Egli ha rilanciato la missione ad gentes e al tempo stesso ha promosso la nuova evangelizzazione.
w czasie, kiedy tutaj był w Rzymie, bardzo często przekazywał ludom wierzącym w swoim czasie to właśnie, tą właśnie obietnicę nowej ewangelizacji.
Affidiamo l'una e l'altra all'intercessione di Maria Santissima. La Madre di Cristo accompagni sempre e dovunque l'annuncio del Vangelo affinché si moltiplichino e si allarghino nel mondo gli spazi in cui gli uomini ritrovano la gioia di vivere come figli.
W sposób szczególny, poprzez wstawiennictwo Matki Najświętszej, Matki Chrystusa, przenosimy, zanosimy wszystkie te nasze sprawy. Zwiastowanie Ewangelii dokonuje się w sposób szczególny właśnie poprzez życie w Chrystusie, naszym Panu, Synu Bożym.
Regina Coeli Laetare, alleluia. Resurrexit sicut dixit, alleluia.
Królowo Niebios, wesel się, alleluja, bo ten, któregoś nosi, zasłużyła, alleluja.
Gaude laetare Virgo Maria, alleluia.
Qui resurrexit Dominus vere, alleluia.
Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus es, presta quesumus, ut peius genitricem Virginem Mariam, perpetue capiamus gaudia vitae, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Ex hoc nunc et usque in saeculum,
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Grazie. Cari fratelli e sorelle, ieri a Cerreto Sannita è stata proclamata beata Sor Maria Serafina del Sacro Cuore di Gesù, al secolo Clotilde Micheli.
Drodzy siostry i bracia, wczoraj została ogłoszona nowa błogosławiona siostra Maria Serafina od Najświętszego Serca Jezusa w świecie Clotilda Micheli.
Originaria del Trentino, fondò in Campania l'Istituto delle Suore della Carità degli Angeli.
Rodem z Trydentu, założyła w Kampanii Instytut Sióstr Zakonnych od Miłosierdzia Aniołów.
Mentre ricordiamo il centenario della sua nascita al cielo, ci rallegriamo con le sue figlie spirituali e con tutti i suoi devoti.
W sposób szczególny wspominamy ją właśnie w stulecie narodzenia dla nieba i cieszymy się wraz z nią, z jej córkami duchowymi i wszystkimi bliskimi.
Chers francophones, les lectures d'aujourd'hui nous rapportent le zèle des apôtres après la résurrection de Jésus.
Pozdrawiam także pielgrzymów języka francuskiego. Dzisiejsze czytania wskazują nam gorliwość apostolską po zmartwychwstaniu Jezusa, która ona przepełniała kraje i wspólnoty.
Ils parcourent le pays et visitent les communautés. Les malades sont guéris, beaucoup se convertissent. Alors aussi, nous sommes appelés à annoncer sans relâche la bonne nouvelle du salut donnée à tous.
Chorzy byli uzdrowieni, a niewierni, niewierzący się poganie się nawracali. I my również jesteśmy wezwani, aby przepowiadać bogactwo dobrej nowiny zbawienia, jakie jest dla nas w Jezusie, a Jezus cały czas nam towarzyszy.
Jésus lui-même nous enseigne à aimer comme lui. N'ayez pas peur de parler de lui autour de vous et de faire découvrir la beauté de l'Évangile. Que Marie nous apprenne à chanter le Magnificat.
Niech Maryja również śpiewuje z nami pieśń Magnificat.
I greet the English-speaking visitors and pilgrims at today's Regina Coeli, especially those from South Dakota.
Pozdrawiam pielgrzymów języka angielskiego, którzy odwiedzają nas dzisiaj z okazji na modlitwę Regina Coeli.
In the Gospel today,
Szczególnie pozdrawiam tych z, z Sioux Falls z południowej Dakoty.
in the Gospel today, our Lord declares, I will not leave you orphans, promising that the gift of the Holy Spirit will make us adopted children of God.
W dzisiejszej Ewangelii nasz Pan mówi, że nie zostawi nas sierotami i przyrzeka nam dar Ducha Świętego,
Let us pray that we may be faithful to that gift and live fully the new life that Christ offers us.
że On uczyni nas przybranymi dziećmi Boga. Módlmy się, abyśmy byli wierni temu darowi i żyli w pełni życiem Chrystusa, jakie nam daje.
May God bless you all.
Niech Pan Bóg was wszystkich błogosławi.
Von Herzen grüße ich alle deutschsprachigen Pilger und Besucher.
Z serca pozdrawiam także wszystkich pielgrzymów języka niemieckiego, pielgrzymów i tutaj odwiedzających.
Die liturgischen Lesungen des heutigen Sonntags lenken unser Augenmerk auf den Heiligen Geist.
Czytanie liturgiczne dzisiejszej niedzieli kierują nasze spojrzenie na Ducha Świętego.
Die Menschen, die uns in der Apostelgeschichte begegnen, zeigen den Willen und die Bereitschaft, Gottes Wort zu hören.
Ludzie, którzy w dziejach apostolskich, których spotykamy w dziejach apostolskich, ukazują
Aber um es zu beherzigen, um es von innen her zu verstehen, im Herzen aufgehen und Frucht bringen zu lassen, brauchen wir den Geist Gottes, den Geist der Wahrheit und der Stärke, den Jesus den Seinen versprochen hat.
wolę i gotowość, aby słuchać Słowa Bożego, ale jest także bardzo ważne, aby,
Bitten wir in diesen österlichen Tagen den auferstandenen Herrn um diese seine Gabe.
aby, aby całym sercem słuchać Słowa Bożego i przynosić owoce, musimy mieć ducha, ducha prawdy, siły, który, ducha Jezusa, ducha, którego On nam obiecał.
Herr, schenk uns den Heiligen Geist, dass wir dich immer besser verstehen und dich wirklich lieben. Euch allen wünsche ich einen gesegneten Sonntag und eine gute Woche.
Proś-
Saludo con afecto a los peregrinos de lengua española
Z wielką radością pozdrawiam pielgrzymów języka hiszpańskiego, którzy uczestniczą w tej naszej modlitwie maryjnej.
que participan en esta oración mariana. La liturgia de hoy nos invita a no sentirnos huérfanos de Dios en el mundo, porque Cristo vive y por su Espíritu, el Espíritu de la verdad, sigue siendo nuestro consuelo, nuestra defensa y nuestra guía.
Liturgia dnia dzisiejszego nas zaprasza do szczególnego spojrzenia na cierpiących w świecie, dlatego że Chrystus żyje i poprzez swojego ducha, i przez tego ducha jest znakiem pocieszenia, znakiem obrony i znakiem radości.
Invito a todos a renovar un gozo, con gozo la esperanza cristiana que nace del misterio pascual para afrontar las dificultades, ahuyentar el desánimo y los esfuerzos para construir un mundo más digno del hombre, según los deseos de Dios.
Zaprasza nas wszystkich do odnowienia nadziei chrześcijańskiej, która rodzi się w czasie paschalnym poprzez tworzenie na nowo świata bardziej ludzkiego, w znaku bardziej człowieczym, według przykazań Bożych.
Que la Santísima Virgen María nos acompañe en este camino.
Niech Najświętsza Maryja Dziewica wszystkich nas prowadzi na tej drodze.
Feliz Domingo.
Dobrej niedzieli.
Słowo pozdrowienia przekazuję wszystkim Polakom. Wczoraj przy, przypadała trzydziesta rocznica śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, wypraszając dar jego beatyfikacji. Uczmy się od niego zawierzenia swego życia Matce Bożej. Niech jego ufność wyrażona w słowach wszystko postawiłem na Marię będzie dla nas szczególnym wzorem. Pamiętamy o tym, kończąc miesiąc maj, szczególnie poświęcony Matce Najświętszej. Serca wam błogosławię.
Sono lieto di salutare i docenti e gli studenti del Pontificio Istituto di Musica Sacra, di cui si, di cui si celebra il centenario di fondazione.
Wreszcie chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie <clears throat> wszystkich naucz-, ucz-, uczących i studentów Papieskiego Instytutu Musica Sacra, którzy tutaj świętują swoje stulecie swojej, swojego założenia.
Cari amici, rinnovo per voi l'assicurazione del mio ricordo nella preghiera.
Drodzy przyjaciele, na nowo chciałbym was towarzyszyć wam waszej, waszą moją modlitwą.
Infine saluto i pellegrini di lingua italiana,
W szczególny sposób powie-, po-, pozdrawiam pielgrzymów języka włoskiego. W sposób szczególny obecnych tutaj na placu,
in particolare i fedeli di Piacenza, Pontassieve, Prato, Carmignano, Ascoli Piceno, Teramo e Monte Silvano Colle, l'Associazione Apostoli della Divina Misericordia con Maria Regina della Pace,
wierzących z Piacenzy, z Pontassieve, z Prato, Carmignano oraz z członków Stowarzyszenia Apostołów Bożego Miłosierdzia z Marią Królową Pokoju,
la Corale San Roberto Bellarmino di Davoli, i bambini della prima comunione della parrocchia di San Tommaso Apostolo in Roma,
a także dzieci, które przystąpiły do pierwszej Komunii Świętej z parafii Świętego Tomasza Apostoła w Rzymie
la Scuola Figli di Gesù di Carrara e la Federazione Italiana Hockey, che stamani ha organizzato una manifestazione sportiva presso Piazza San Pietro.
oraz ze szkoły Synów Jezusa z Carrary i, Fe-, i Narodową Federację Włoską Hokeja, którzy są tutaj obecni na placu Świętego Pietr-, Świętego Piotra.
Saluto con particolare affetto i bambini colpiti da ernia diaframmatica
W sposób szczególny pozdrawiam dzieci chore na przepuklinę, ich rodziców.
e i loro genitori. E ricordo che oggi ricorre la giornata nazionale del sollievo, dedicata alla solidarietà con i malati.
Pamiętamy także właśnie dzisiaj o w dniu, Narodowym Dniu, w Narodowym Dniu Modlitwy i Cierpienia z, z chorymi.
A tutti auguro una buona domenica, una buona settimana. Grazie per la vostra attenzione. Buona domenica a tutti voi.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich chorych i was wszystkich, życząc dobrej niedzieli.
I tak zakończyła się modlitwa Regina Coeli wraz z Ojcem Świętym Benedyktem szesnastym. Dziękuję także ojcu Januszowi za tłumaczenie.
Nadaliśmy modlitwę maryjną z papieżem. Tu Radio Watykańskie.
Dziękujemy Radiu Watykańskiemu za umożliwienie nam połączenia z Placem Świętego Piotra.